Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie występujące w Volkswagenie Passacie CC. Prawie wszystkie Passaty CC mają napęd na przednie koła, za wyjątkiem topowej wersji z silnikiem 3 czerwca VR6. Faktycznie jest to trochę dziwne, biorąc pod uwagę umiejscowienie modelu, ale w praktyce wystarczy napęd na przednie koła. Przynajmniej nie ma jeszcze śniegu i błota, a asfalt jest suchy. Nie ma poważnych problemów z mechaniczną częścią skrzyń biegów samochodów z napędem na przednie koła. Jeśli osłony przegubów CV są nienaruszone, wszystko działa dobrze, dopóki przebieg nie przekroczy 200 tysięcy kilometrów. Oczywiście w przypadku samochodów z napędem na wszystkie koła jest więcej kłopotów. Po 100 do 1,5 tysiąca przebiegu wał napędowy wymaga naprawy lub konserwacji, a olej w przekładni kątowej, podobnie jak w tylnej osi, należy wymieniać co 50 tysięcy w sprzęgle Holdex. Lepiej to robić, dzieje się tak co 30 tysięcy, szczególnie jeśli auto jeździ zimą. Sześciobiegowa manualna skrzynia biegów jest dobrze znana wszystkim właścicielom samochodów marki Volkswagen. MQ250 był instalowany z silnikami do 1,8 litra, a MQ350 był instalowany z silnikami dwulitrowymi i silnikami wysokoprężnymi. Ręczne skrzynie biegów mają słabości, ale pojawiają się albo podczas strojenia, albo podczas dużych przebiegów. Młodsza seria skrzyń biegów ma słabe sprzęgło. Nawet przy standardowym momencie obrotowym 250 nanometrów wytrzymuje niecałe 100 tysięcy i nie różni się pod względem łatwości obsługi. Co więcej, dwumasowe koło zamachowe o żywotności 120 do 150 tysięcy nie jest tanie. Starsza skrzynia ma zauważalnie mocniejsze sprzęgło, ale koło zamachowe nie wytrzymuje dużo dłużej. Tutaj możesz zamówić zestawy koła zamachowego do sprzęgieł od VR6. Jest to jednak konieczne tylko dla tych, którzy dostrajają silniki. W SS dostępne są trzy serie automatycznych skrzyń biegów. Zasadniczo znane od dawna skrzynie biegów DSG-DQ200 ze sprzęgłem suchym i DSG-DQ250 ze sprzęgłem w kąpieli olejowej. Dużo rzadziej spotykana jest klasyczna automatyczna skrzynia biegów Aisin TF60SC, TF61SC, znana również jako 09G, znana również jako AQ250 lub AQ450, w zależności od wersji i systemu oznaczeń. Automat Aisin można spotkać z silnikami 1 sierpnia TSI w samochodach z pierwszego roku produkcji lub w samochodach amerykańskich, głównie z silnikiem VR6 3 czerwca. Okładziny silnika turbiny gazowej o klasycznej konstrukcji szybko zużywają się podczas aktywnego ruchu, nie są przeznaczone do regularnego, pływającego blokowania. Dzięki terminowej wymianie oleju, swobodnemu stylowi ruchu, skróceniu okresów między wymianami oleju do 40 tysięcy i modyfikacjom polegającym na montażu zewnętrznego dokładnego filtra oleju, skrzynia okazuje się bardzo niezawodna.
Ale niewiele osób się tym przejmuje, więc średnio po 100 do 120 tysiącach kilometrów bez wymiany oleju zaczynają się pierwsze problemy: wstrząsy, uderzenia przy przełączaniu, nierówna praca i utrata dynamiki. Drobne naprawy zazwyczaj niewiele pomagają. Sama wymiana elektromagnesów nie pomoże, a oryginalnych nie ma w sprzedaży. Wymiana zespołu sterownika zaworu jest kosztowną propozycją, a naprawy przy użyciu zestawów Sonnax wraz z montażem nowych tłoków i korpusów elektromagnesów oraz samych elektrozaworów wymagają dobrej kultury pracy i zrozumienia procesów. Często pod pozorem kosztownych napraw podaje się banalne płukanie sterownika zaworu z wymianą najbardziej zużytych elektromagnesów i adaptacją, co na długi czas nie wystarcza. Cóż, typową oznaką oszustwa usługowego jest próba nakłonienia kogoś do wymiany wszystko. Zwykle w rzeczywistości nawet nie wszystkie odrzucone komponenty są wymieniane, a bardzo znacząca różnica trafia do kieszeni serwisowej. Skaner dość dobrze diagnozuje skrzynkę, a przy zakupie zdecydowanie warto sprawdzić działanie skrzynki po jej całkowitym nagrzaniu. Silniki 1 kwietnia TSI i 1 sierpnia TSI zostały wyposażone w siedmiobiegowego robota DQ200. Jego sława jest najmroczniejsza, jednak egzemplarze, które przetrwały do dziś, były już dawno naprawiane, modernizowane lub całkowicie wymieniane. Więc nie jest aż tak źle, po prostu unikaj samochodów w pierwszym roku życia z bardzo niskim przebiegiem. Jest szansa na zakup samochodu z problematyczną wersją zarówno skrzyni biegów, jak i silnika. Do 2012 roku DQ200 w samochodach przed zmianą stylizacji miał problemy zarówno z mechatroniką, jak i mechaniką samej skrzyni biegów. Łożyska widełek zmiany biegów często się rozpadały, same widelce pękały, a sprzęgło przegrzewało się. Po zmianie generacji skrzyń biegów ilość problemów zaczęła spadać, w nowej generacji zmodernizowano część mechaniczną, wymieniono widelce, wymieniono sprzęgła, zmieniono mechatronikę i oprogramowanie sterujące. W rezultacie pudełko stało się nieco mniej dynamiczne, ale znacznie bardziej niezawodne. Z poprzedniej generacji pozostał jedynie słaby mechanizm różnicowy i niezbyt przewidywalna żywotność sprzęgieł i dwumasowego koła zamachowego, w dużym stopniu zależna od czynnika ludzkiego, zanieczyszczeń i obciążenia. Mimo to, nawet w przypadku późnego pudełka, łożyska i widelce mogą czasami ulec awarii. Myślę, że takiej skrzynki nie trzeba się bać, jeśli zostanie ona dokładnie sprawdzona. Ich naprawa nie jest już tak droga jak 5-7 lat temu, główne problemy zostały zidentyfikowane i dostępne są części zamienne. Sześciobiegowe skrzynie DSG serii DQ250, które były montowane w silnikach diesla i starszych silnikach benzynowych, od początku były nieco bardziej niezawodne. Sprzęgła tutaj znajdują się w kąpieli olejowej i są wykonane w postaci pakietu dużych sprzęgieł. Pompa olejowa skrzyni jest mechaniczna i dlatego nie ma żadnych problemów. Żywotność sprzęgieł jest bardziej stabilna, z powodu wycieków ciśnienia i klinów pompy okablowanie mechatroniczne nie przepala się. Cóż, teraz o smutnej rzeczy.
Kiedy sprzęgła działają, olej w DQ250 zostaje silnie zanieczyszczony. Zawiera dużo magnetycznych produktów zużywających się, które szkodzą nie tylko mechanice skrzynki, ale także elektromagnesom. Standardowy zewnętrzny filtr automatycznej skrzyni biegów rozwiązuje problem tylko częściowo. Stosunkowo niska cena tej automatycznej skrzyni biegów sprawia, że w przypadku globalnej awarii tej ostatniej, zastępuje ona nieco bardziej kapryśną siedmiobiegową skrzynię DQ200. Ale sam DQ250 na dobrze dostrojonych silnikach zostaje zastąpiony starszą wersją DQ500, siedmiobiegową skrzynią biegów z mokrymi sprzęgłami, jeszcze mocniejszą i trwalszą. Wszystkie silniki benzynowe SS opierają się na dość niezawodnych i bezproblemowych układach sterowania i chłodzenia. Nawet na dziesięcioletnich maszynach wszystkie komponenty mogą być rodzime. Oczywiście podczas tuningu niektórzy próbują wymienić cewki zapłonowe na wzmocnione, czerwone z Audi RRS i trzeba zwracać uwagę na zanieczyszczenie chłodnic i sprawność wszystkich dodatkowych pomp elektrycznych. Ale w przypadku standardowych lub prawie standardowych silników wszystko to działa całkiem niezawodnie. Najpopularniejszymi silnikami Passata SS są silniki o pojemności 1,8 i 2,0 litra z serii EA888. Zwykle pierwsza i druga generacja serii w stosunkowo prostych wersjach. Do ostatnich aktualizacji grupy tłoków w 2013 roku. Wszystkie silniki EA888 były podatne na duży apetyt na olej, a pasek rozrządu pozostawał dość problematyczny nawet w bardziej świeżych wersjach. Układ wtrysku bezpośredniego również nie jest bezproblemowy, a koszt naprawy tego wtrysku jest znacznie wyższy niż w przypadku konwencjonalnego wtrysku rozproszonego. Niestety wśród właścicieli panuje opinia, że silnik doładowany musi jeść olej. Wiele osób zwleka z naprawą problemów, mając apetyt do litra na 1000 km, chociaż wskazaniami do odkoksowania lub remontu jest apetyt do litra na 10 000 km. Modną obecnie dekarbonizację dimeksydem komplikuje fakt, że miska olejowa jest pomalowana i zatyka zbiornik oleju farbą, a plastik w pasku rozrządu i czujniku ciśnienia nie toleruje dimeksydu. Silniki po 2013 roku nie mają problemów z przebiegami do 150, a nawet 200 tysięcy głównie, zużycie paska rozrządu i koksowanie dolotowe. To, co wyjdzie z wcześniejszych silników, jest całkowicie nieprzewidywalne. Silniki 1 kwietnia TSI w Passacie CC to późniejsza wersja silników EA111 i samochody z EA211 nie były tutaj sprzedawane. A szkoda, bo potencjalnie druga generacja silników 1 kwietnia TSI jest najbardziej niezawodna. Ale ten pierwszy okazał się bardzo nieudany. Silniki VR6 3 czerwca FSI są wyjątkowe na swój sposób. Silnik tej pojemności zmieści się w małym sedanie dzięki unikalnemu układowi cylindrów rozmieszczonych rzędowo. Ceną za kompaktowość jest łańcuch rozrządu umieszczony na tylnej ścianie silnika i wymagający demontażu silnika w celu całkowitej wymiany.
Możliwa jest jednak częściowa wymiana poprzez wyciągnięcie nawet bez wyjmowania pudełka. Konstrukcja napinaczy i amortyzatorów, duże obciążenie łańcucha napędowego pompy olejowej oraz wałka wyrównoważającego sprawiają, że naprawy po 150 tysiącach przebiegu są niemal nieuniknione. Nie należy zwlekać z tym, jeśli pojawi się niepotrzebny hałas, w przeciwnym razie koszty będą jeszcze wyższe. Oczywiście moc silnika jest bardzo duża, ale silniki 1 sierpnia i 2.0 TSI doładowywane są do tych samych 300 km. Wystarczająco łatwe. A VR6 3 czerwca FSI wytwarza moc znamionową tylko wtedy, gdy jest młody. Nie zawsze tak jest. Silnik jako całość jest nieco bardziej niezawodny niż rzędowe czwórki EA888, ale wszelkie problemy z nim związane są zauważalnie droższe. A biorąc pod uwagę, że samochody z tym silnikiem przeważnie przyjeżdżały do nas z USA i kupowały je na jazdę, szanse na szczęśliwą przyszłość są nikłe. Diesle w Passacie CC to rzadkość. Potencjalnie jest z nimi mniej problemów niż w przypadku silników benzynowych, ale możliwość dostania się do kosztownych napraw urządzeń paliwowych w pewnym stopniu równoważy zalety niezawodności części mechanicznej. To wszystkie informacje na temat problemów Volkswagena Passata CC. Jeśli wiesz więcej lub nie zgadzasz się z tym, co usłyszałeś, czekam na Ciebie w komentarzach.